Witam serdecznie. Nie wiem, co powiedzieć, bo chyba to jest dla nas wszystkich dość spore zaskoczenie. Na wczorajszej konferencji Microsoftu i Bethesdy dostaliśmy praktycznie datę premiery Diablo 4. Może nie konkretny dzień, może nie konkretny miesiąc, ale już wiemy, że Diablo 4 ukaże się w 2023. Czy to będzie na wiosnę, czy to będzie na jesień, czy to będzie przed świętami, jeszcze tego nie wiemy, ale już wiemy, że niedługo, niedługo dostajemy tą grę. Niedługo z perspektywy tego, że tak naprawdę musieliśmy na nią czekać wiele, wiele lat. Jakbym miał spekulować, to gdybyśmy dostali we wrześniu albo w październiku beta testy, na które już w tym momencie możecie się zapisać, oddzielne nagranie z tym związane jest już na moim kanale też YouTube, to wtedy może byłaby mała, mała szansa, że na wiosnę 2023 dostaniemy już Diablo 4. Więc zobaczymy, zobaczymy, ale to jest mało ważne. Ważne, że dostaniemy tą grę w przyszłym roku. Linka do całego artykułu związanego z premierą Diablo 4 w 2023 macie pod filmem, więc zapoznajcie się szczegółowo. Mamy opis oczywiście po polsku. Diablo 4 wyjdzie na PC-ty, na wszystkie konsole, więc praktycznie będziemy mogli grać sobie na każdej platformie, jaką będziemy chcieli. Oprócz tego będzie możliwość grania między platformami, więc jeżeli wasz kolega będzie miał PlayStation 5 i tam będzie chciał grać w Diablo 4, a wy będziecie grali na PC, będziecie mogli wspólnie grać. Oprócz tego dowiedzieliśmy się, że dostaniemy nową klasę Nekromantę i na tym się skończy w tym momencie, więc wychodzi na to, że będziemy mieli 6 klas na sam początek, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> I co? Zobaczmy szybciutko w tle nagranie. <clears throat> Gameplay z Diabełka czwartego. Jest to nagranie z konsoli najnowszej Xboxa. Graficznie wygląda to wow, przepięknie, mroczna grafika. No, zapiera dech w piersiach. Jest fajnie, jest klimat Diablo 1, jest klimat Diablo 2. Wygląda to prześwietnie, prześwietnie. Tym bardziej, że to jest na konsoli, a na PC-cie może to wyglądać jeszcze, jeszcze lepiej.
Jeżeli chodzi o samą datę premiery, poczekajcie, 5 postaci jednak, nie 6, 5. 5, pomyliłem się, przepraszam, 5 postaci dostajemy. <clears throat> Co jeszcze tutaj widać? Będzie można robić kustomizację wyglądu, więc każda postać będzie wyglądała inaczej, tak? Jeżeli przynajmniej chodzi o taki wygląd na samym początku, wyjściowy. Przypuszczam, że potem będzie można jakoś jeszcze zmieniać skórki, wyglądy i tak dalej, i tak dalej. To jest świetna, świetna sprawa. Oprócz tego, co jeszcze? Będziemy mieli otwarty świat, który przypuszczam, że będzie rozbudowywany i pewnie docelowo będziemy dostawać nowe postacie. Oprócz tego bardzo dużo miejscówek do eksploracji, przeróżne dungeony, eventy, miejscówki do zajmowania. No, świetnie, świetnie to wygląda. Bossowie w tych miejscówkach, w momencie, kiedy ich pokonamy, dostaniemy odpowiedni lucik, będzie można zajmować, przejmować teren. No, kupę, kupę fajnych rzeczy. Tu widzicie, tu jest wejście do jakiegoś dungeonu, który trzeba przejść i tam też dostajemy loot. No, bardzo, bardzo dużo rzeczy, które zawsze życzyłem sobie w Diablo 3, no ale dostajemy to w Diablo 4. Tutaj widzicie, jest jakby taki mini raid, boss, który się pojawia co jakiś czas na terenie otwartego świata. Pewnie będą jakieś miejscówki, w których na przykład w jakichś tam godzinach będzie się pojawiał ten boss. Spotyka się ileś tam osób randomowych albo znajomych i wtedy można zwalczyć tego bossa. Jeżeli się go pokona, to wtedy dostaje się lucik, tak? No niesamowicie to wygląda. Swego czasu, jak dowiedzieliśmy się, że Microsoft przejął Blizzard Activision, to było dużo głosów, że to jest negatywne. Ja uważam, że to jest jedno z lepszych rzeczy, które się nam mogła zdarzyć, przynajmniej jako graczom, ze względu na to, że pewnie szeregi Blizzarda zostały zasilone przez większą ilość programistów, grafików i przez co dostajemy szybciej tą grę, tak? Przypuszczam, że całkiem to wszystko inaczej zaczęło wyglądać i jestem bardzo, bardzo zadowolony, że naprawdę dostajemy tą grę tak, tak szybko. Od dłuższego czasu na streamach, a propos zapraszam na streamy na Twitcha, Od poniedziałku do piątku 16-17 streamuję Diablo Immortal, Lost Arka, może niedługo Diablo 4, zobaczymy. I o, tutaj widzicie drzewko umiejętności, ja pierdzielę, jak jest zbudowane. No i oczywiście endgame, ma być bardzo, bardzo duży endgame, który będzie rozszerzany. No pięknie to wygląda, graficznie jest wypas. Bardzo dynamiczna rozgrywka, tak jak w Diablo 4. No i tylko mam nadzieję, że w miarę rozsądnie jakoś to rozwiążą, jeżeli chodzi o monetaryzację, że nie będzie takiej skuchy jak przy Diablo Immortal, tak? Bo tego byśmy nie chcieli, to by się źle skończyło. 2023, niesamowita informacja. Diablo 4. Okay. Co tu jeszcze mamy? No, Nekromantę dostaniemy, oprócz tego jeszcze będzie materiał. Praktycznie dzisiaj o godzinie 19 będzie dodatkowy materiał, bardziej szczegółowo omawiający Nekromantę, bo na konferencji dostaliśmy tylko i wyłącznie taki zwiastun, trailer. Nie było jako tako gameplayu związanego z Nekromantą. Co tu jeszcze jest ciekawego? No oprócz tego, że będzie można na wiele sposobów przechodzić grę. Personalizacja postaci, to już o tym mówiłem. Odkrywanie świata po swojemu, no to sobie musicie na spokojnie przeczytać. Że będzie podziemia, prawie 150 dungeonów i tak dalej, i tak dalej, więc będzie bardzo, bardzo dużo rzeczy do robienia. I to przypominam, że to jest sam początek. Przypuszczam, że ja gdybym miał to zrobić, to bym zrobił to w ten sposób, że dałbym ileś tam tych postaci na sam początek, dałbym jakąś tam część świata, ileś tam dungeonów, ileś tam kontentu na sam początek endgame'owego, nazwijmy to w ten sposób, bo będzie kampania, którą trzeba będzie przejść, wbić jakiś tam level, a potem będziemy pewnie podnosić poziom naszej postaci na zasadzie pewnych tam endgame'owych rzeczy, które będzie można robić. I pewnie za jakiś czas będziemy dostawać inną część świata, plus dodatkowo jakieś tam nowe postacie. Myślę, że to tak jest zaplanowane. Systemy społecznościowe i tak dalej, i tak dalej.
Opcje dla rozwiniętych postaci, no to jest ten endgame, drzewko szeptów, no to mamy to, co tam przez chwilę było widać na filmiku. Będzie dość mocno rozbudowane, troszeczkę to zmienili od samego początku. Na samym początku, jak widzieliśmy pierwsze materiały z Diablo 4, no to to trochę inaczej wyglądało, teraz jest to bardziej zaawansowane. No dobra, ogólnie powiem Wam w ten sposób, jestem bardzo zhypowany. Mam nadzieję, że Wy też. Tak jak mówiłem, zapoznajcie się jeszcze z jednym nagraniem związanym z rejestracją do beta testów. Na razie jeszcze nie wiemy, kiedy będą te beta testy, więc trudno powiedzieć, ale lepiej się jak najszybciej zarejestrować i czekać na nie. Ja myślę, że te beta testy będą gdzieś tak we wrześniu. Tak mi się wydaje. I gdyby były beta testy we wrześniu, to może na wiosnę byśmy dostali grę. Bo to jest tak, że producenci gier lubią wypuszczać gry po zakończeniu się roku rozrachunkowego, który na zachodzie jest mniej więcej na wiosnę, tak? Gdzieś tak w marcu jest chyba rok rozrachunkowy się kończy i potem lubią wypuszczać gry. Albo lubią wypuszczać gry wrzesień, grudzień, tak, żeby wychodziły przed świętami. Ale myślę, że tutaj może być kwestia, zależy jak są daleko. Jeżeli dostaniemy szybko beta testy, to może dostaniemy szybko grę, bo jeżeli te beta testy już praktycznie są zapowiedziane i już jest rejestracja do nich, pewnie za jakiś czas dostajemy informację, kiedy one będą, to znaczy, że oni są już daleko. Że tak naprawdę grę mają już gotową, że tylko ją dopieszczają, szlifują ją. To, co jest, to już jest ostateczny, że tak powiem, ostateczna gra, którą chcą wypuścić na sam początek, tak? Bo już było powiedziane, że to jest ostatnia postać, którą w tym momencie będą dodawać. Nie będą jeszcze czekać, na przykład robić dodatkowej jeszcze jednej postaci, tylko tyle, co jest w tym momencie w grze z nekromantą, na sam początek tyle wystarczy. Ja uważam, że to jest dobra sprawa. Potem za pół roku mogą wypuścić następną postać, plus następną część świata, plus następny content jakiś tam endgame'owy. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Zapoznajcie się z materiałem, linka będziecie mieli pod filmem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zostawcie subskrypcję, bo tak jak mówiłem w poprzednich nagraniach, praktycznie od pierwszego tygodnia, kiedy wyszło Diablo 3, zajmuję się tą grą i tak naprawdę jak tylko będzie możliwość nagrywania coś z Diablo 4, z beta testów albo z konkretnej gry, jak wyjdzie, to będzie bardzo, bardzo dużo materiałów na temat tej gry, więc jeżeli będziecie tym zainteresowani, to zachęcam serdecznie. No i oprócz tego, tak jak mówiłem, wbijajcie na Twitcha, na streamy codziennie od poniedziałku do piątku. To co? Piękne dzięki, papa i cieszcie się razem ze mną. Na razie, hejka.